Jesteśmy w Rumi, Mistrzostwa Polski w Baśce Kaszubskiej. Tradycja, kultura i oprócz tego fantastyczna integracja wielopokoleniowa. Wiele, wiele osób przyjeżdża z różnych zakątków Polski, nawet z Wielkopolski, także Baśka Kaszubska króluje w Rumi.
Ja od siedmiu lat, jak miałem siedem lat, grałem w Baśkę, to już gram pięćdziesiąt pięć lat. No w zeszłym roku byłem mistrzem, no teraz muszę bronić kurka tego, tego honoru.
Cieszymy się niezwykle, że po raz kolejny Mistrzostwa Polski w Baśce odbywają się w Rumi. Wielu wspaniałych graczy przyjechało tu do nas dzisiaj. Grają, świetnie spędzają czas. Życzymy im wspaniałej atmosfery i do zobaczenia za rok, mam nadzieję. Zapraszamy na obiekty Mosiru.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.